Sono Fabio Guerrini, Product Manager della linea Sealing and Bonding di Mapei.
MAPEFIX P E S F to poliestrowa, niezawierająca rozpuszczalnika kotwa chemiczna do wklejania metalowych prętów gwintowanych.
Voglio presentarvi MAPEFIX P E S F, ancorante chimico poliestere senza solvente per fissare barre metalliche filettate.
Produkt ten jest certyfikowany zgodnie z europejską aprobatą techniczną E T A do stosowania w betonie niezarysowanym, podłożu murowym i ceglanym, pełnym i perforowanym.
Ha certificazione europea E T A per calcestruzzo non fessurato, murature e laterizi pieni o forati. È ideale per fissare rapidamente barre metalliche in supporti asciutti o umidi, con temperature comprese tra meno cinque e più trenta gradi centigradi.
Nadaje się do kotwienia metalowych prętów w podłożach suchych lub wilgotnych w temperaturze od minus pięciu do plus trzydziestu stopni Celsjusza.
Una tipica applicazione certificata di MAPEFIX P E S F è il fissaggio di barre metalliche in murature e laterizi pieni e forati.
Jednym z potwierdzonych certyfikatem zastosowań MAPEFIX P E S F jest mocowanie metalowych prętów w podłożu murowym i ceglanym, pełnym i perforowanym.
Svitare il tappo di chiusura e tagliare le estremità dei due sacchetti presenti all'interno.
Należy odkręcić kapturek ochronny i odciąć końcówki wystające z kartusza, a następnie przykręcić dostarczony w zestawie mikser statyczny.
Avvitare il miscelatore statico fornito in dotazione. MAPEFIX P E S F è una resina a due componenti pronta all'uso. La cartuccia da trecento millilitri richiede una semplice preparazione preliminare ed una tradizionale pistola per cartucce.
Kartusz o pojemności trzystu mililitrów wymaga standardowego pistoletu na kartusze.
Pulire accuratamente l'interno del foro per eliminare ogni parte in distacco o incoerente.
Wyczyścić dokładnie wnętrze otworu, usuwając wszelki pył i luźno związane elementy. W przypadku nowego miksera statycznego należy zawsze trzykrotnie nacisnąć spust, aż z pistoletu zacznie wydobywać się szara jednolita masa.
Quando viene utilizzato un nuovo miscelatore statico, eliminare sempre le prime tre pompate di resina, fino ad ottenere un colore grigio uniforme.
Pierwsze trzy porcje produktu należy usunąć. Natychmiast po tym należy wypełnić otwór żywicą w co najmniej sześćdziesięciu procentach, rozpoczynając od jego dna.
Subito dopo iniettare la resina all'interno del foro, partendo dal fondo.
Ponieważ mamy do czynienia z cegłą perforowaną, wcześniej została w niej umieszczona metalowa lub plastikowa tulejka siatkowa, która dostępna jest jako wyposażenie dodatkowe.
In questo caso, essendo un laterizzo forato, è stata inserita preventivamente una bussola retinata in plastico o metallo disponibile come accessorio. Riempire almeno il sessanta per cento del foro. Subito dopo inserire la barra metallica nella resina fresca, ruotandola lentamente per evitare di intrappolare aria, fino a far refluire l'eccesso dalla corona circolare superiore.
Następnie włożyć metalowy pręt w świeżą żywicę, obracając go powoli tak, aby pozbyć się bąbelków powietrza. Nadmiar żywicy powinien zostać wyciśnięty z otworu.
Ad indurimento avvenuto, che avviene in un tempo compreso tra quarantacinque e novanta minuti a più venti gradi centigradi, si potranno ottenere le massime prestazioni meccaniche offerte da MAPEFIX P E S F.
Mocowanie osiąga maksymalne właściwości mechaniczne oferowane przez MAPEFIX P S F po utwardzeniu żywicy po upływie od czterdziestu pięciu do dziewięćdziesięciu minut w temperaturze plus dwadzieścia stopni Celsjusza. Innym typowym zastosowaniem MAPEFIX P S F potwierdzonym certyfikatem jest mocowanie metalowych prętów w podłożu betonowym.
MAPEFIX P E S F è certificato anche per il fissaggio di barre metalliche nel calcestruzzo. Pulire accuratamente l'interno del foro per eliminare ogni parte in distacco o incoerente.
Należy wyczyścić dokładnie wnętrze otworu, usuwając wszelki pył i luźno związane elementy. Następnie należy wypełnić otwór żywicą w co najmniej sześćdziesięciu procentach, rozpoczynając od jego dna.
Subito dopo iniettare la resina all'interno del foro, partendo dal fondo. Riempire almeno il sessanta per cento del foro.
Po tym ruchem obrotowym włożyć metalowy pręt w świeżą żywicę, obracając go powoli tak, aby pozbyć się bąbelków powietrza.
Subito dopo inserire la barra metallica nella resina fresca, ruotandola lentamente per evitare Ed intrappolare aria, fino a far refluire l'eccesso dalla corona circolare superiore.
Nadmiar żywicy powinien zostać wyciśnięty z otworu. Mocowanie osiąga maksymalne właściwości mechaniczne oferowane przez MAPEFIX P E S F po utwardzeniu żywicy po upływie od czterdziestu pięciu do dziewięćdziesięciu minut w temperaturze plus dwadzieścia stopni Celsjusza.
Ad indurimento avvenuto, che avviene in un tempo compreso tra quarantacinque e novanta minuti a più venti gradi centigradi, si potranno ottenere le massime prestazioni meccaniche offerte da MAPEFIX P E S F.